Byłam w kuchni i mieszałam łyżką na patelni, gdy w powietrzu unosił się aromat barszczu. Popołudniowe słońce wpadało przez okna, oświetlając dom i wypełniając atmosferę niemal namacalnym oczekiwaniem. To był wyjątkowy dzień. Na kolację przyjeżdżała moja teściowa Wanda. Ania, moja żona, wydawała się tak samo podekscytowana jak ja, choć trochę bardziej zdenerwowana. Przyglądałem się jej, jak nakrywała do stołu z precyzją artysty. Mariuszu, czy na pewno danie jest dobre? Mam nadzieję, że mojej mamie się spodoba, powiedziała Ania, przeczesując dłonią włosy i wzdychając. Oczywiście, kochanie. Robiłam dokładnie według przepisu twojej babci. To nie może pójść źle, odpowiedziałem, starając się wzbudzić pewność siebie. Ale prawdę mówiąc, w mojej piersi osiadło lekkie napięcie. Wanda zawsze w specyficzny sposób krytykowała wszystko, co robiłem. To, co miało być wieczorem towarzyskim, szybko zamieniło się w pole bitwy. Zadzwonił dzwonek do drzwi, a moje serce zabiło mocniej. Odwróciłem się do Ani, która była już w drodze do drzwi. Kiedy je otworzyła, zastała tam Wandę z tajemniczym uśmiechem. Weszła, niosąc ciasto buraczane, co najwyraźniej było tradycją rodzinną. Wymieniono powitania, ale nie mogłem nie zauważyć jej oceniającego spojrzenia, gdy przechadzała się po pokoju. Hmm, Mariusz, widzę, że jeszcze nie zmieniłeś tych zasłon, skomentowała, unosząc brwi. Nie sądzisz, że jaśniejszy kolor wniesie więcej światła? Ach, tak, myślimy o przeprowadzce, odpowiedziałem, starając się, aby ton był przyjazny. Ale na razie jesteśmy z nich zadowoleni. Szczęśliwy to za mocne słowo, nie sądzisz? Spojrzała mi prosto w oczy, jakby szukała odpowiedzi, której nie chciałam udzielić. Kiedy usiedliśmy przy stole, atmosfera zaczęła się robić coraz bardziej gorąca. Barszcz parował gorąco i przez chwilę myślałem, że wszystko będzie dobrze. Wanda zaczęła smakować zupę i wkrótce posypała się krytyka. Mariusz, wiesz, że sekretem barszczu jest dłuższe gotowanie, prawda? To robi różnicę w smaku. Ja postępowałem zgodnie z przepisem, mruknąłem, starając się nie pozwolić, aby frustracja wzięła nade mną górę. Ania spojrzała na mnie ostrzegawczo, ale czułem, że nerwy mi się wyczerpują. Kolacja trwała dalej, ale z każdym kęsem Wandy pojawiało się coraz więcej komentarzy. Krytykowałem nie tylko jedzenie, ale także wystrój domu, wybór mebli, a nawet nasze decyzje dotyczące edukacji dzieci, których jeszcze nie mieliśmy. Wiesz, Mariusz, jestem bardzo zmartwioną babcią. I biorąc pod uwagę wszystko, co dzieje się dzisiaj na świecie, mam nadzieję, że wy i Ania podejmujecie właściwe decyzje dotyczące przyszłości swoich dzieci, powiedziała tonem głosu sugerującym, że jej zdaniem nie jestem odpowiednim mężczyzną. Dla tego zadania. Robimy, co możemy, Wandą, odpowiedziałem, starając się zapanować nad narastającym napięciem w klatce piersiowej.
Edukacja dzieci to temat, o którym często rozmawiamy. Rozmawianie nie wystarczy. Trzeba podjąć działania, Mariuszu. Moja córka zasługuje na męża, który wie, jak właściwie kierować rodziną. Ania próbowała interweniować, ale rozmowa stawała się już polem minowym. Poczułem, jak robi mi się gorąco na twarzy i ogarnęła mnie chęć wstania i wyjścia. Potrzebowałam trochę świeżego powietrza, chwili, żeby się pozbierać. Wstałam od stołu, starając się nie patrzeć na Wandę. Przepraszam, idę na krótki spacer na zewnątrz, powiedziałem, nie czekając na odpowiedź. Musiałem po prostu wydostać się z tego dusznego środowiska, w którym każde słowo wydawało się ukrytym atakiem. Kiedy szedłem do ogrodu, echa tej rozmowy wciąż rozbrzmiewały w mojej głowie. Przytłaczała mnie presja bycia dobrym mężem, dobrym zięciem i być może dobrym ojcem. Wiedziałam, że sytuacja z Wandą nie dotyczyła tylko decyzji żywieniowych czy rodzinnych. Chodziło o szacunek i walkę o przestrzeń, którą z każdą krytyką czułam, że tracę. Zeszłam na dół, wciąż próbując przetworzyć eksplozję emocji, która mną zawładnęła. Ciężka atmosfera w domu stała się ciężarem nie do uniesienia na moich ramionach. Kiedy otworzyłem drzwi do piwnicy, uderzył mnie stęchły, wilgotny zapach, ale w tym momencie poczułem ulgę. Potrzebowałam własnej przestrzeni, z dala od ostrej krytyki Wandy. Przyćmione światło wiszącej lampy pozwoliło mi zobaczyć łuszczące się ściany i zapomniane tam zakurzone przedmioty. Usiadłam na zimnej podłodze, opierając się plecami o ścianę i pozwoliłam, aby głęboki oddech uspokoił moje bijące serce. Jak dotarłem do tego punktu? Pomyślałem. Przypomniał mi się obraz Ani, której uśmiech rozjaśniał nawet najciemniejsze dni. Kochałem ją, ale ciągła ingerencja jej matki w nasze życie stawała się nie do zniesienia. Dlaczego nie mogę zadowolić wszystkich? Zadałem sobie pytanie, patrząc na podłogę. W uszach wciąż dźwięczało mi echo słów Wandy. Nie jesteś mężczyzną, na jakiego zasługuje moja córka. Te słowa raniły mnie jak sztylet. Nikt nie powinien czuć się tak we własnym domu. Kiedy tam byłem, pogrążony w myślach, usłyszałem hałas. To były otwierające się drzwi do piwnicy i wiedziałam, że Wanda się zbliża. Zeszła po schodach pewnymi krokami, a ja czułem napięcie w powietrzu jak lina, która zaraz się zerwie. Co tu robisz, Mariuszu? Jego głos brzmiał jak grzmot. Nie jesteś właścicielem domu. Chciałem tylko chwilę odetchnąć, Wando. Nie jestem tu, żeby się z tobą kłócić, odpowiedziałem, starając się zachować spokój. Chwila odetchnięcia? A może po prostu uciekasz przed prawdą? Byłeś niewdzięcznym synem. Ania zasługuje na męża, który ją dobrze traktuje, a nie takiego, który chowa się w piwnicy jak tchórz.
Krzyczała echem jej głos ściany. Tchórz! Naprawdę uważasz, że to tchórzostwo? Próbuję utrzymać naszą rodzinę razem, a ty tylko krytykujesz. Złość zaczęła we mnie wzbierać, ale zmusiłam się, żeby nie mówić cicho. Ostatnią rzeczą, jakiej chciałem, była walka. Nic nie rozumiesz, co to znaczy być częścią tej rodziny. Widziałam już mężczyzn takich jak ty i zawsze sprawiali kłopoty. Moja córka potrzebuje kogoś silnego, a nie chłopca, który się ukrywa, gdy robi się ciężko. Wanda wymknęła się spod kontroli, a jej słowa były bezpośrednim ciosem w moje serce. Nie jestem twoim wrogiem, Wando. Kocham Anię. Musisz przestać na nas wywierać taką presję. Eksplodowałam, a frustracja w końcu uleciała. Przerwała i przez krótką chwilę dostrzegłem w jej spojrzeniu cień wątpliwości. Ale wkrótce te wątpliwości ponownie przerodziły się w złość. Nie jesteś godzien z nią być. Musisz zrozumieć, że chcę tylko tego, co najlepsze dla mojej córki. Wtedy w chwili czystej wściekłości podeszła do mnie Wanda. Nie spodziewałem się jej ruchu, a ona w jednej chwili siłą zepchnęła mnie do piwnicy. Uderzenie spowodowało, że potknąłem się i upadłem, a ona szybko zamknęła drzwi, zamykając mnie w środku. Mariusz, musisz się czegoś nauczyć. Usłyszałem jego głos z zewnątrz. Moje serce przyspieszyło. Naprawdę byłem uwięziony w piwnicy i rzeczywistość tego, co się wydarzyło, zaczęła do mnie docierać. Napięcie osiągnęło punkt krytyczny i byłem w szoku. Jak sytuacja rodzinna mogła przerodzić się w fizyczną konfrontację? Stałem tam, w ciemności i samotności, próbując zrozumieć, co się stało. Co mogę zrobić, aby rozwiązać ten problem? Wanda mnie zamknęła, ale wiedziałam, że muszę znaleźć wyjście z tej sytuacji, nie tylko fizycznie, ale i emocjonalnie. Życie rodzinne nie powinno tak wyglądać. Nadszedł czas, aby zmierzyć się ze swoimi lękami i, co najważniejsze, zmierzyć się z Wandą. Ciemność piwnicy otuliła mnie niczym ciężki koc. Zapach wilgotnego i gnijącego drewna był niemal nie do zniesienia, ale najbardziej dokuczało mi poczucie bezsilności. Utknąłem w pułapce, nie tylko fizycznej, ale i emocjonalnej. Jak dotarłem do tego punktu? Chciałem po prostu być dobrym mężem i ojcem, ale obecność teściowej zawsze zdawała się wszystko psuć. Kiedy próbowałam wziąć głębokie oddechy i uspokoić umysł, słowa Wandy odbijały się echem w mojej głowie. Nie jesteś wystarczająco dobry dla mojej córki. Przecięło mnie jak nóż. Wiedziałam, że nie jestem idealna, ale wiedziałam też, że całym sercem kocham Anię. Myśl, że teściowa postrzega mnie jako intruza w swojej rodzinie, bardzo mnie zaniepokoiła. Rozejrzałam się po piwnicy, szukając czegoś, co mogłoby mnie odciągnąć. W zasięgu ręki było tylko kilka zakurzonych pudeł i stary zardzewiały rower. Tak naprawdę potrzebowałam znaleźć wyjście z tej sytuacji.
Nie mogę tu zostać na zawsze, mruknęłam do siebie, próbując znaleźć w sobie trochę odwagi. W myślach zacząłem myśleć o tym, że Wanda zawsze miała ostatnie słowo we wszystkim. Pamiętam, jak pewnego dnia zdecydowała, że imię naszego syna powinno być tradycyjnym polskim imieniem, a ja chciałam mieć imię bardziej nowoczesne. Wybór imienia wydawał się wówczas banalny, ale teraz zdałem sobie sprawę, że to tylko kolejna bitwa na polu bitwy, o której nie wiedziałem, że toczę. Tymczasem na górze atmosfera była bliska eksplozji. Ania, zaniepokojona moim milczeniem, powoli schodziła po schodach, niespokojnym wzrokiem szukając mnie. Kiedy dotarła do drzwi do piwnicy, okazało się, że są zamknięte. Mariuszu, jesteś tam. Jej głos był mieszanką zmartwienia i rozpaczy. Jestem, Aniu. Drzwi są zamknięte. Krzyknęłam, ale w odpowiedzi usłyszałam pełną napięcia ciszę. Wiedziałem, że Wanda jest w pobliżu i prawdopodobnie przysłuchuje się rozmowie z zadowolonym uśmiechem. Dlaczego nie otworzysz drzwi? Ania spróbowała ponownie, pukając lekko. Mamo, co się dzieje? Wypuść go. On musi się czegoś nauczyć, Ania. Nie może tak po prostu odejść od takiej konfrontacji, odpowiedziała chłodno Wanda, jakby miała do czynienia tylko z kwestią dyscypliny. To niewiarygodne, że nie widziała, że przekracza granicę. Lekcja. To mój mąż, mamo. Nie możesz tak zrobić. Głos Ani podniósł się i czułam rosnące między nimi napięcie. Chciałem krzyknąć do Ani, że wszystko w porządku, że sobie z tym radzę, ale prawda była taka, że nie wiedziałem jak. Pukanie do drzwi nasiliło się. Mariusz, wszystko w porządku. Proszę, powiedz coś. W głosie Ani słychać było desperację, a ja nie mogłam znieść myśli, że martwi się o moje bezpieczeństwo. Jestem tutaj, kochanie. Potrzebuję tylko chwili, odpowiedziałem, próbując ją uspokoić. Ale sytuacja się pogarszała. Wanda wydawała się nieugięta, co tylko wzmogło moją rozpacz. Co mógłbym zrobić? Rozważałem różne opcje, ale wydawało mi się, że nie ma wyjścia. Potem, w chwili jasności, pojawił się pomysł. Ania, zadzwoń do Tomasza. Krzyknęłam, mając nadzieję, że zrozumie. Tomasz był moim wieloletnim przyjacielem i chociaż nie miał z Wandą takiej relacji jak ja, wiedziałam, że może nam pomóc. Ania wahała się przez chwilę, ale wkrótce usłyszałam kroki pędzące po schodach. Proszę, Mariusz, trzymaj się mocno. Powiedziała, zanim zniknęła. Stałem tam, w ciemności, mając nadzieję, że mój przyjaciel będzie mógł interweniować. Ból w klatce piersiowej nasilił się, a myśl o byciu mężem i ojcem, który nie potrafi zachować spokoju we własnej rodzinie, trawiła mnie. Ale z drugiej strony zaczęła pojawiać się determinacja.
Gdybym stamtąd wyszedł, nie byłbym już taką uległą osobą, jaką chciała, żebym był. Musiałam być silna nie tylko dla siebie, ale także dla Ani i naszej przyszłości. W piwnicy było widać niepokój. Ciemność zdawała się otaczać mnie coraz bardziej, a cisza stała się ogłuszająca. Nie słyszałem już kroków Ani i Wandy, ale wiedziałem, że na górze napięcie rośnie. Moje serce biło szybko, a adrenalina płynęła w żyłach, gdy próbowałem znaleźć sposób, aby poradzić sobie z tą sytuacją. To, co było zwykłym nieporozumieniem, zamieniło się w prawdziwy koszmar. Zamknięte drzwi przypomniały mi, że w pewnym sensie byłem traktowany jak intruz w tym samym domu, który budowałem z żoną. Rozglądałem się, szukając czegoś, co mogłoby mnie uspokoić, ale otoczenie było zimne i wilgotne, pełne wspomnień z przeszłości, których nie chciałem przeżywać ponownie. Poczułam potrzebę oddychania, uwolnienia się nie tylko fizycznie, ale i psychicznie z tej niezrównoważonej sytuacji. Wtedy usłyszałem głosy na górze. To był Tomasz, mój wieloletni przyjaciel. Jego ton był stanowczy, ale nie agresywny. Wanda, musisz zrozumieć, że Mariusz jest częścią rodziny. Kocha swoją córkę i chce dla niej jak najlepiej, mówił, próbując przemówić do jej rozsądku. Nie widziałem, co się dzieje, ale wiedziałem, że Tomasz zawsze był utalentowanym mediatorem. Ochranianie cię przed mężczyzną, któremu nie ufam, to nie kontrolowanie, Tomasz, to bycie odpowiedzialną matką, odpowiedziała Wanda głosem pełnym oburzenia. Poczułam, jak moja skóra płonie ze złości, ale także motyle w brzuchu. Nie zdawała sobie sprawy, że traktując mnie w ten sposób, krzywdzi nie tylko mnie, ale także samą Anię. Rozmowa trwała dalej, a każde słowo, które do mnie docierało, było jak cios w brzuch. On nigdy nie będzie wystarczająco dobry dla mojej córki, powiedziała, a ja poczułam, jak zalewa mnie fala smutku. Jak mogła tak myśleć? Czym sobie zasłużyłem na tę pogardę? Słysząc to wszystko, zdałem sobie sprawę, że nie mogę już się ukrywać. Sytuacja wymagała odwagi, a ja musiałam odzyskać swoje miejsce w tej rodzinie. Prawda była taka, że nie przyjechałem tam, żeby rywalizować. Byłem tam, żeby pokochać Anię i budować z nią życie. Z taką determinacją wzięłam głęboki oddech i wstałam, chociaż wiedziałam, że drzwi są nadal zamknięte. Mariusz, musisz się stąd wydostać, pomyślałem. Jesteś mężem, ojcem. Czas stawić czoła Wandzie i pokazać jej, że zasługujesz na szacunek. Ale zanim zdążyłem cokolwiek zrobić, usłyszałem hałas i drzwi do piwnicy zaczęły się otwierać. Była tam Ania, a jej głos wznosił się w rozpaczy.
Mariusz, jesteś tam. Co się dzieje? Chciała otworzyć drzwi, ale Wanda ją powstrzymała. Zostaw go. Musi zrozumieć, że nie jest mile widziany, powiedziała stanowczo Wanda. Nie, to mój mąż. Nie możesz tego zrobić. Ania była wyraźnie zdenerwowana. Ból w jego głosie wbił się w moje serce. Nie chciałem, żeby przez to przechodziła. Nie chciałam, żeby ten konflikt miał wpływ na nasz związek. Wreszcie, przy pomocy Tomasza, drzwi skrzypnęły i światło z korytarza zalało piwnicę. Stałem tam i czułem mieszaninę ulgi i niepokoju. Ania patrzyła na mnie z troską, jej oczy błyszczały łzami, natomiast Wanda stała z tyłu z pogardliwą miną. Nie chcę już być traktowana jak intruz w waszym życiu, powiedziałam, a mój głos był stanowczy pomimo wewnętrznego drżenia. Kocham Anię i chcę być częścią tej rodziny. Ale to się uda tylko wtedy, gdy będzie wzajemny szacunek. Nie mogę zaakceptować, że mnie tak traktujesz, Wandą. W tych słowach wypłynął ładunek emocjonalny, o którym nie wiedziałam, że go mam. Byłem mężczyzną, mężem i ojcem i zasługiwałem na miejsce u boku mojej żony, bez wiszącego nad nami cienia kontroli mojej teściowej. Nastrój na sali był napięty i wiedziałem, że to kluczowy moment. Ogarnęła mnie mieszanina strachu i nadziei. Co by się stało dalej? Jak zareagowałaby Wanda? Byłam przygotowana na wszystko, co miało nadejść, bo przede wszystkim musiałam walczyć o swoje miejsce w tej rodzinie. Atmosfera w pomieszczeniu była nie do zniesienia. Wanda miała pogardliwą minę i skrzyżowała ramiona, jakby sprawowała władzę. Ja natomiast czułem ciężar piwnicy wciąż na ramionach i wzbierała we mnie frustracja. To, co się wydarzyło, nie mogło tak pozostać, nie mogłam być traktowana jak intruz w tym samym domu, który budowałam za nią. Wando, musimy porozmawiać, zacząłem głosem stanowczym, ale opanowanym. Nasza rodzina jest ważna i nie mogę już być traktowana jak wróg. Parsknęła, jakbym mówił bzdury. Jesteś intruzem, Mariusz. Zawsze tak było. Nie zapominajcie, że jestem mamą Ani i wiem, co dla niej najlepsze. Lepiej dla niej. Odparowałem, czując, jak rośnie we mnie złość. Najlepsze dla niej jest to, że jako mąż i żona mamy przestrzeń do wspólnego budowania życia, bez jej ciągłej kontroli. Napięcie było wyczuwalne, czułam wzrok Ani, nerwowy i niespokojny, przenoszący się na przemian ze mną i jej mamą. Mamo, to niesprawiedliwe. Wtrąciła się Ania drżącym głosem. Mariusz i ja staramy się założyć rodzinę. On nie jest wrogiem.
Wanda wzięła głęboki oddech, wyraźnie zirytowana, ale ja kontynuowałem, zdecydowany nie ustąpić. Wando, chcę, żebyś zrozumiała, że rodzina to wzajemne wsparcie. Tu nie chodzi o kontrolę, ale o miłość i szacunek. Nie chcę już być traktowana jak intruz w życiu twojej córki. Nie jesteś pierwszy, Mariusz. Głos Wandy był zimny, a jej słowa raniły jak nóż. To nie ja mam do ciebie problem, ale Ania wybrała kolejnego mężczyznę, który próbuje przejąć kontrolę nad jej życiem. Ta wiadomość spadła na nas jak kubeł zimnej wody. Otworzyłam szeroko oczy i spojrzałam na Anię, która była w szoku. Co chcesz przez to powiedzieć? Zapytałem, a mój głos załamywał się w zamieszaniu. Nie bądź naiwny, Mariuszu. Mężczyzna, który stara się być filarem rodziny, nie jest tu mile widziany. Ciągnęła Wanda, nie patrząc na mnie, jakby wylewała prawdę, którą uważała za oczywistą. Czekaj, mówisz, że jestem tylko kolejnym. Powiedziała Ania głosem drżącym z oburzenia. Mamo, to nieprawda. Wybrałam Mariusza, bo go kocham, bo to dobry człowiek. W głosie Ani była mieszanina bólu i wściekłości, chciałam ją przytulić, ale sytuacja była bardzo napięta. Wanda, zdając sobie sprawę, że traci kontrolę, stwardniała. Może ci się wydawać, że chronisz swoją córkę, ale ja po prostu próbuję zapobiec temu, żeby wpadła w pułapkę mężczyzn, którzy jej nie szanują. Odpowiedziała Wanda. Ania z kolei wstała, a jej oczy błyszczały ze wzruszenia. Mamo, wystarczy. Musisz przestać wtrącać się w moje życie. Jestem dorosła i mogę podejmować własne decyzje. Słowa Ani rozeszły się echem po pomieszczeniu i po raz pierwszy dostrzegłam promyk nadziei. To było tak, jakby w końcu podeszła do mnie. Nie mogę już tak żyć, będąc ciągle poniżanym przez ciebie. Mariusz jest dobrym człowiekiem i musisz to przyznać. Wanda wyglądała, jakby miała zamiar zaprotestować, ale Ania nie pozwoliła jej mówić. Nie chcę już tej dynamiki. Trzeba zrozumieć, że wybrałem Mariusza i trzeba to uszanować. Cisza, która potem nastąpiła, była ogłuszająca. Wanda w szoku patrzyła na córkę, jakby próbowała przetworzyć to, co przed chwilą usłyszała. Byłam oszołomiona, ale jednocześnie pełna podziwu dla Ani. W końcu wstała i po raz pierwszy poczułem, jakbyśmy razem toczyli tę walkę. Napięcie było wyczuwalne, a powietrze elektryzowało. Wiedziałem, że jesteśmy w punkcie zwrotnym i to, co wydarzy się później, może zmienić wszystko na zawsze. W pomieszczeniu panowało napięcie i pod wpływem niemal instynktownego impulsu zdecydowałem, że czas raz na zawsze skonfrontować się z Wandą. To, co kiedyś było nieporozumieniem rodzinnym, teraz przypominało zaciętą bitwę i potrzebowałam swojego głosu.
Wanda, zacząłem, starając się zachować spokój, wiem, co się stało z tobą i wujkiem Zbigniewem. Wzmianka o jej przeszłości zaskoczyła ją. Spojrzenie, jakie posłała w moją stronę, było mieszaniną szoku i złości. Jak śmiecie o tym rozmawiać? Warknęła głosem drżącym z oburzenia. Nic nie wiesz. Wiem więcej niż ty, odpowiedziałem, czując narastający ogień mojego oburzenia. Zawsze starasz się kontrolować wszystko wokół siebie, ale prawda jest taka, że wszyscy mamy swoje sekrety. A twoje są nie mniej ważne. Nastrój był napięty i wiedziałem, że ryzykuję wszystko, ale coś we mnie musiało zostać powiedziane. Ania, która stała obok mnie, wydawała się rozdarta pomiędzy obroną matki a wspieraniem męża. Mamo, proszę, posłuchaj, co mówi Mariusz. Nie możemy tak dalej żyć. Musimy być ze sobą szczerzy, powiedziała drżącym, ale stanowczym głosem. Wanda nie była jednak gotowa się poddać. Nie rozumiesz. Robię to, bo mi zależy. Jedyne, czego chcę, to chronić moją córkę. Frustracja w jego głosie była wyraźna, ale była w nim wrażliwość, której nie mogłam zignorować. Chronić czy kontrolować? Odpowiedziałem głośniej, niż zamierzałem. Nie możesz nas odpychać tylko dlatego, że boisz się utraty kontroli. To nie jest miłość, Wando. Wtedy wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Zamiast kontynuować kłótnię, Wanda zaczęła płakać. Łzy spływały po jej pomarszczonej twarzy, a definiująca ją stanowczość zaczęła się rozpadać. Nie wiesz, przez co przeszłam. Co Zbigniew mi zrobił, to wszystko sprawiło, że poczułam się niepewnie. Chcę po prostu jak najlepiej dla Ani, łkała już cichszym głosem. Ania, zdając sobie sprawę z kruchości matki, podeszła do niej i przytuliła. Mamo, wszyscy mamy problemy. Nikt tutaj nie jest doskonały. Ale te rany trzeba leczyć, a nie zadawać wciąż nowe, powiedziała, gładząc mamę po włosach, jakby ją pocieszała jak dziecko. Otoczenie zaczęło się zmieniać, a ciężar napięcia zaczął znikać. Nie chciałam taka być, wyznała przez łzy Wanda. Po prostu nie wiedziałem, jak pozwolić ci żyć dalej. Nie chcę cię stracić, Aniu. Wydawało się, że te słowa mają moc zmienienia wszystkiego. Dostrzegłam przebłysk kobiety, jaką mogłaby być Wanda bez zbroi kontroli i manipulacji. Atmosfera wokół nas się zmieniała, a ja poczułem się wzmocniony, stając w obliczu tej konfrontacji. Wanda, wszyscy potrzebujemy przestrzeni, żeby się rozwijać, powiedziałam, starając się zachować jak największą delikatność. Kocham twoją córkę i chcę być częścią rodziny, ale to oznacza, że musimy pracować razem, a nie przeciwko sobie.
Wydawało się, że szczerość moich słów dotknęła czułego punktu w jej wnętrzu. Po długim milczeniu Wanda w końcu na mnie spojrzała, jej oczy były czerwone i opuchnięte. Przepraszam, Mariusz. Ja nie powinienem się tak zachowywać. Przepraszam za wszystko. Chciałem tylko chronić córkę. Jego słowa były jak światło w ciemnym tunelu. Po raz pierwszy wydawało się, że wypuściła kontrolę, pozwalając, aby wkroczyła miłość i zrozumienie. Wszyscy jesteśmy tu, żeby się uczyć i rozwijać, Wando. Przepracujmy to razem, powiedziałam, czując falę ulgi. Ania uśmiechnęła się, a atmosfera napięcia, która do tej pory panowała na sali, powoli się rozwiała. Zgodziliśmy się, że czas zacząć od nowa. Długo rozmawialiśmy o tym, jak możemy zbudować nową dynamikę rodziny, w której podstawą były szacunek i zrozumienie. Wanda, wciąż ze łzami w oczach, zaczęła dzielić się swoją niepewnością i lękami, a ja zdałam sobie sprawę, że zamiast konfrontować się z nami, leczyliśmy zdrowie. W tym momencie zrozumiałam, że konfrontacje, choć bolesne, mogą prowadzić do nieoczekiwanego uzdrowienia. Miłość i szacunek są podstawą każdego związku i być może byłby to pierwszy krok w kierunku odbudowy więzi rodzinnych. Z uśmiechem na twarzy uświadomiłam sobie, że prawdziwa siła rodziny polega na tym, że możemy stawić czoła duchom przeszłości i wspólnie patrzeć w przyszłość.